Kochani, wiele ludzi mówi, co jest dobre, a co złe, co możesz, a co nie. A jak zgrzeszysz, to w ogóle Bóg się od ciebie odwróci. I śmiało mogę powiedzieć dzisiaj, że mam to w tyłku, bo wiem, że Bóg ode mnie się nie odwróci, bo ja dzisiaj jestem pewna swojego zbawienia, jestem pewna tego, że w ogóle jestem złączona z Bogiem na wieki. Dlaczego? Dlatego, że około trzy lata temu przyszłam do Boga, przyszłam do Jezusa osobiście, tam gdzie byłam, przed domem, nosiłam sobie kostkę brukową i rozmyślałam, o co chodzi z tym Bogiem. I w tamtym momencie oddałam Mu swoje życie. Po prostu całą sobą zapragnęłam Jezusa, zapragnęłam relacji z Nim. Tamtego dnia uznałam, że nie jestem w stanie sama zasłużyć na swoje zbawienie, że obojętnie jak dobra bym była, to nie jestem w stanie zasłużyć na zbawienie. Dlaczego? Bo Bóg powiedział, że obojętnie jaki grzech popełnisz, to za grzech jest śmierć. Nieważne, czy on jest lekki, czy ciężki. I nie jesteś w stanie dzisiaj zasłużyć sobie na zbawienie. Nie jesteś w stanie przez całe życie nie zgrzeszyć ani razu. I tamtego dnia uznałam, że nie jestem w stanie zasłużyć. I przyjęłam do swojego życia. Przyjęłam, że Jezus dwa tysiące lat temu, On poniósł moją karę. Czyli ja miałam ponieść karę za swój grzech. Miałam zostać ukarana i po śmierci pójść do piekła, ale uwierzyłam w to. Uwierzyłam w to, dlatego dzisiaj mam pewność, że to się wydarzyło, że dwa tysiące lat temu Jezus poniósł moją karę, którą ja miałam ponieść i pokonał śmierć, zmartwychwstał dnia trzeciego w ciele. Od tamtego dnia jestem jedno z Bogiem. Jedno z Bogiem. I ty dzisiaj też możesz być jedno z Bogiem. Możesz być dzisiaj absolutnie pewny swojego zbawienia na podstawie ofiary Jezusa Chrystusa, a nie na podstawie tego, że masz dobre uczynki. Wielu ludzi myśli, ale przecież ja jestem dobry, przecież jestem moralny, jakoś działam, tak, pomagam ludziom, nie robię jakichś strasznie złych rzeczy, ale to nie wystarczy. Obojętnie jak bardzo dobry byś był, to nie wystarczy, żebyś był pewny zbawienia dzisiaj, bo ofiara Jezusa załatwiła sprawę twojego zbawienia, a nie twoje dobre uczynki. Więc jeżeli dzisiaj całym sobą nie zechcesz poznać Jezusa, nie zechcesz oddać Mu życia, to nie ma co liczyć na niebo przez swoje dobre uczynki. I ta sprawa jest bardzo prosta. I nie ma co z tym czekać. Bo nieraz chcemy poczekać, zostawić coś na później.
Że może tak jak będę już starszy, często sta- dużo star- wiele starszych ludzi zaczyna chodzić do kościoła, zaczyna się więcej modlić, bo boją się śmierci. A ja mam dwadzieścia lat i nie boję się śmierci. Nie boję się śmierci, bo dwa tysiące lat temu, jak Jezus umarł na krzyżu, to Jego śmierć była zyskiem dla mnie. Bo gdyby On nie umarł dwa tysiące lat temu na tym krzyżu, gdyby to się nie wydarzyło, to ja nie byłabym dzisiaj pewna zbawienia. A jestem pewna, że to kompletnie załatwiło w ogóle sprawę mojego zbawienia. I jestem tego pewna. I nieważne, w jakiej religii jesteś, do jakiego kościoła chodzisz, bo to nie o to chodzi. Nie chodzi, ile masz sakramentów, tylko czy ty poznałeś Jezusa osobiście. Czy ty rozumiesz w swoim sercu, co tam się w ogóle na tym krzyżu wydarzyło? Że to była zastępcza ofiara. Jak było jeszcze Stare Przymierze przed Jezusem, to ludzie składali ofiary ze zwierząt, żeby się oczyścić z grzechu. I na jakiś czas było im odpuszczone. Ale przyszedł Jezus, który był ostateczną ofiarą, która załatwiła sprawę każdego człowieka tutaj na ziemi, jeżeli chodzi o zbawienie. Ale masz wolną wolę. I jedyne, co tak naprawdę musisz zrobić, bo bez tego do nieba nie wejdziesz, to zgodzić się z tą ofiarą, przyjąć ją do swojego życia. Nie mówię ci, żebyś teraz się zapisywał do jakiejś organizacji. Nie mówię ci, żebyś teraz przyjmował jakieś specjalne sakramenty, żebyś teraz musiał zmienić się, wywrócić swoje życie do góry nogami, bo to nie załatwia kwestii zbawienia. Chodzi mi o to, żebyś dzisiaj pojednał się z Bogiem tam, gdzie jesteś, gdziekolwiek jesteś. Nie ma specjalnego miejsca, specjalnie uświęconego, gdzie trzeba to zrobić. Tylko czy ty w ogóle całym sobą chcesz poznać prawdę? Czy ty całym sobą chcesz w ogóle poznać Boga? Z tym pytaniem was zostawiam.